A tak wygląda nasz garaż zamiast samochodu. To pochowałam wszystko, co się dało. Szkoda, bo to już takie piękne pąki. Operacja specjalna. Szafka dla babci. Stała trochę u nas.
Ale dzieci chyba nie pojadą.
Czekała. Jak nie pojadą?
Ty, ale to Ania się nie zamknie.
Jak się nie zamknie? Przecież jeszcze nie dopchałeś.
No jak nie dopchałem?
Mhm. Nie zamknie się?
Słabo to wygląda. Chyba że opuścimy szybę i się szyba wybije.